Szkiełko i oko. Dobrze?
Wcześniej weszliśmy.
Co?
Chyba za wcześnie weszliśmy.
Nie, bo Radek Wilczek, Polskie Radio Łódź, kłaniam się serdecznie, witam, zapraszam na Szkiełko i Oko. Oczywiście zapraszam, przypominam o tym, że jak zwykle w piątek spotkanie w Planetarium Łódzkim, wstęp wolny, co najważniejsze i bardzo dużo dobrej wiedzy, bo wykład profesora Macieja Woźniczki na temat w cyklu w ogóle Człowiek i Wszechświat, na temat filozofia przyrody, główne pojęcia, metody, koncepcje. Jeżeli ktokolwiek z Państwa się wybiera, godzina 18, Pomorska 16, z tyłu czwartego liceum. Myślę, że będzie bardzo ciekawie. A w studiu już wspaniali goście, czyli dr Michał Skorzycki, prodziekan Wydziału do Spraw Nauki, Wydziału Nauk Społecznych i Humanistycznych Społecznej Akademii Nauk i Igor Mertyn, rzecznik tejże właśnie uczelni.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Dobry wieczór, dzień dobry. Porozmawiajmy o socjokryminologii, bo to bardzo skomplikowana nazwa, ale nazwa, która pojawia się, ja szczerze przyznam, po raz pierwszy słyszę taką nazwę, która dotyczy tego, czego można będzie uczyć się w waszej szkole. Wiem, że są dwa pojęcia, kryminologia, kryminalistyka, to są dwa zupełnie, właściwie zupełnie różne pojęcia.
Od tego trzeba chyba nawet zacząć, ale myślę, że tutaj pan doktor nam dokładnie to wyjaśni.
Dobrze, może tak. Proszę Państwa, nie są to pojęcia, które nie mają punktów zbieżnych oczywiście, ale pamiętajmy sobie, kryminalistyka dotyczy przede wszystkim technik kryminalistycznych. Ludzie, którzy opanowują kryminalistykę, uczą się przede wszystkim, jak zabezpieczać ślady, jak pracować na miejscu przestępstwa, prawda, jak zabezpieczać dowody, uczą się daktyloskopii i tak dalej, i tak dalej. Wszystkiego tego, co słuchacze znają doskonale z serialu CSI, co prawda. To <clears throat> nie uczy się Państwo czasami kryminalistyki z serialu CSI. Słyszałem, że w ogóle w świecie kryminalistyki jest nawet coś takiego jak efekt CSI. Generalnie ludziom się czasami wydaje naprawdę i to czasami ludziom z wykształceniem, z przygotowaniem, że rzeczywiście po pół godzinie można dostać wiarygodne wyniki badań DNA. No to tak się nie dzieje. Niemniej jednak my się tutaj zajmujemy przede wszystkim kryminologią. Kryminologia jest nauką społeczną, która bada przede wszystkim zjawiska przestępcze, zjawiska patologiczne, zjawiska dysfunkcji społecznych. Koncentruje się głównie na przestępczości. Kryminologia bada, <clears throat> stara się odpowiedzieć na pytanie, skąd się przestępczość bierze, jakie zjawiska mają wpływ na zmiany w zakresie właśnie zachowań przestępczych. No to stąd jest tylko krok do socjologii. No, dziwię się właściwie, że nikt nie pomyślał dotychczas o tym, żeby te dziedziny w końcu połączyć i dzięki temu ożywić nieco samą kryminologię, ale ożywić też samą socjologię. My Chcemy właśnie zaproponować ten kierunek, który będzie przygotowany, jest przygotowany na bazie samej socjologii, żeby łączyć wiedzę socjologiczną z wiedzą ściśle kryminologiczną. Myślę, że to jest połączenie idealne. I no, staramy się, dumni jesteśmy, że udało nam się wprowadzić nowy termin, który, jak myślę, no, jest terminem, który powinien być odtąd stosowany i oczywisty.
Czy są chętni do uczenia się w tej nowej dziedzinie?
Tak, my mamy takie doświadczenia już troszeczkę z Warszawy, gdzie kierunek socjokryminologia został uruchomiony. Również w tej chwili przenosimy to na grunt łódzki, tutaj pod opieką pani profesor Jolanty Kopki, naukową opieką. I uważam, przynajmniej tak jak obserwuję po różnego rodzaju doświadczeniach w pracy z studentami, że to jest faktycznie kierunek, który godzi kwestie koncepcji socjologicznych, zjawisk socjologicznych, uwarunkowań kulturowych, społecznych z właśnie obszarem, no nazwijmy to, łamania prawa albo przestępstw, które się dzieją. To jest jakby próba wyjaśnienia z pewnych zjawisk. Tutaj takim, myślę, że przykładem już znanym nam, to jest chociażby przestępstwo na tak zwanego wnuczka. Ono w tej chwili jest modyfikowane. Mamy w tej chwili podszywanie się pod policjantów, a nawet do tego stopnia, że ktoś dzwoni i mówi starszej osobie, że bierze ta osoba udział w akcji policyjnej, tajnej akcji policyjnej i do tego jest potrzebna wypłata środków, pieniędzy, na przykład 5000 złotych. No jak dzisiaj o tym, teraz tutaj o tym mówimy, to i <laughs> tutaj pan doktor się uśmiecha szeroko, no bo rzeczywiście sprawa wydaje się absurdalna. Tak? Kto by w to uwierzył?
Okazuje się, że działa taki system.
No, może tutaj czarny humor mi się rzuca, ale jest popyt, jest podaż. No, skąd się to bierze, tak? Skąd bierze się taka sytuacja, że ktoś jest w stanie uwierzyć w tak nieprawdopodobną historię. I tutaj można się cofnąć do kwestii właśnie tego przestępstwa na wnuczka i powiedzieć sobie o rozluźnieniu więzi rodzinnych, o braku tych więzi między rodziną. Ale jak wiemy, rynek nie znosi niszy. I być może właśnie w tym obszarze, w tej niszy społecznej wchodzą zachowania i zjawiska przestępcze. No bo w jaki sposób się wykorzystuje, że na przykład babcia ma słaby kontakt ze swoim wnuczkiem.
No to już Państwo wiedzą, o czym dzisiaj rozmawiamy. Serdecznie zapraszam do telefonowania, rozmowy z nami. 42 207 i 4 piątki to numer do naszego studia. Panie doktorze, czego będziecie uczyć właśnie na tym nowym kierunku socjokryminologii?
Dobrze, a więc jeśli chodzi o nasz program kształcenia, idziemy tutaj w takich dwóch kierunkach. Pierwszy kierunek, o którym może mniej, to jest kierunek czysto socjologiczny. No, musimy przygotować jednak zapewnić pewne przygotowanie socjologiczne naszym studentom. Uczymy więc podstawowych teorii socjologicznych i przede wszystkim podstawowych narzędzi badawczych, które są wykorzystywane w socjologii. Kryminologia też ich wykorzystuje. W związku z tym dostają uczniowie od razu takie zaplecze, na które mogą budować sobie potem ten gmach wiedzy. Po drugie, dostają od nas informacje dotyczące źródeł przestępczości, źródeł społecznych przestępczości. Proszę Państwa, socjologia w małym stopniu zajmuje się taką przestępczością indywidualną. Socjologia rzadko bada nisze generalnie. Zajmujemy się przestępstwami popularnymi i zajmujemy się też takimi przestępstwami, które mają bardzo wyraźne społeczne odniesienie, prawda? Pamiętajmy, że popularność poszczególnych rodzajów przestępstw zmienia się w różnych czasach, w różnych dekadach, prawda, które teraz obserwujemy. To przestępstwo, o którym teraz Igor wspomniał, jest tego bardzo dobrym, bardzo dobrym, bardzo dobrym przykładem. Przede wszystkim dostają nasi studenci, będą dostawać kursy, które pozwalają im zrozumieć, skąd się biorą zachowania przestępcze, ich przemiany. Mówimy o różnych rodzajach przestępczości. Mówimy o przestępczości zorganizowanej generalnie. Tutaj skupiamy się również na grupie przestępczej, jako po prostu grupie społecznej, którą tak samo jak każdą inną grupę się analizuje. Zwróćcie Państwo zresztą uwagę na to, że grupy społeczne dokładnie tak się zmieniają, jak całe społeczeństwo, prawda? Mówiliśmy sobie, że w XIX-XX wieku mieliśmy do czynienia ze społeczeństwem przemysłowym, społeczeństwem silnie scentralizowanym. Dokładnie tak samo działała też mafia w tym czasie. Cosa Nostra, która miała układ właściwie normalnej, zwykłej piramidy zarządzania, prawda, z szefem na górze. No, problem był tylko w tym, że jak szefa zabrakło, no to właściwie cała piramida się waliła. Oto mafia włoska na przykład, włoska zorganizowana przestępczość, no, znalazła tutaj świetne rozwiązanie, które zaczerpnęła najprawdopodobniej z głównego nurtu przemian cywilizacyjnych. Teraz zmierzamy w kierunku społeczeństwa sieci, czyli społeczeństwa albo bez centrum, albo takiego, gdzie centrum jest wiele, prawda, gdzie się wypłaszcza struktura, trochę zmieniają autorytety. No i stąd się nam pojawiła 'Ndrangheta, prawda, mafia kalabryjska, która ma strukturę sieciową, prawda, nie ma jednego szefa, jest rozproszona generalnie. Dlatego no, gdy się zlikwiduje jedną komórkę, natychmiast w niszę pozostawioną wchodzi następna, prawda. Mamy znakomity przypadek tego, w jaki przemiany ogólnospołeczne wpływają na to, jak się zmienia przestępczość.
Witam serdecznie. No, mówię teraz do słuchacza, który się do nas dodzwonił, mam nadzieję.
Witam serdecznie, panie redaktorze, słuchacz Marek, Radio Myślącego Słuchacza.
Dzień dobry.
Chciałem trochę złamać konwencję audycji, jeśli można, i zanim zadam pytanie szanownym gościom, chciałbym zaproponować, aby Redaktor rozważył możliwość zaproszenia do tej wspaniałej, ciekawej audycji osób, które rozwiązałyby problem, który pewnie od kilku miesięcy albo nawet kilkunastu męczy całą Łódź, to znaczy korki, ruch drogowy i wszystko, co się z tym wiąże. Ponieważ zapewne mamy specjalistów,
Ja bardzo proszę słuchać naszego, ja bardzo proszę słuchać naszego programu. My od rana do wieczora próbujemy rozwiązać ten problem na antenie Radia Łódź i staramy się na różne sposoby ten problem rozwiązywać, na różne sposoby dotknąć tego tematu, tego zagadnienia. Zapraszamy zarówno tych ludzi, którzy decydują o ruchu miejskim w sensie stricte, jak i o tych ludziach, którzy zarządzają i urbanistyką, i gospodarką, i no, tych aspektów jest bardzo, bardzo dużo, także nie mam pojęcia. Mnie się tutaj chyba nie uda tego problemu rozwiązać.
ja będę mimo wszystko apelował o zaproszenie może osób, które się tym profesjonalnie zajmują, to znaczy po prostu oni się lekko wiążą z tematem audycji, czyli policjantów. Być może przedstawiciele służb ruchu drogowego mogliby podpowiedzieć, bo takich akurat przedstawicieli nie wysłuchałem na antenie Radia Łódź, a mogliby w audycji Szkiełko i Oko być może coś podpowiedzieć, bo taki mam na to pomysł. Natomiast wracając do meritum sprawy, czyli do pytania, ponieważ przedstawiciele reprezentują, dzisiejsi goście reprezentują niepubliczną uczelnię, chciałbym się dowiedzieć na temat tego przedmiotu, czy tej formy kształcenia kilku rzeczy. Jaki jest docelowy model studenta? Czy studia są studiami magisterskimi czy licencjackimi? Ewentualnie jakie są opłaty? No i jakie są zasady rekrutacji? Bo to może być bardzo ciekawe dla słuchaczy. Dziękuję, do usłyszenia.
Nie mam pojęcia, czy dobrze, no już nie zdążymy dopytać słuchacza. Docelowy model studenta. Nie mam pojęcia, o co może chodzić. Co to znaczy docelowy model studenta?
Pewnie chodzi o grupę docelową.
Kwalifikacje może.
Kto by chciał być studentem takiej specjalności. Być może osoby, które na przykład wyobrażają sobie swoją karierę zawodową w przyszłości właśnie w służbach mundurowych. To jest jakby przygotowanie od tej strony społecznej, socjologicznej, nazywamy to podstawą, czy też przygotowaniem właśnie socjologicznym, powiązaniem tych zjawisk społecznych ze zjawiskami kryminalnymi. Ale przynajmniej myślę, że możemy właśnie o takiej grupie mówić. O osobach, które wyobrażają sobie swoją karierę zawodową właśnie w służbach mundurowych, szeroko rozumianych, lub też w służbach, które zajmują się rozwiązywaniem problemów <laughs> kryminalnych. Tak to możemy, panie doktorze, powiedzieć?
Dodam jeszcze, że może ludzi, którzy się zajmują polityką społeczną także, którzy zajmują się pracą z ofiarami przestępstw, którzy się zajmują prewencją przestępczości, zapobieganiem przestępczości, prawda?
Również.
Generalnie dodałbym tylko. No, to są dwie główne nasze grupy docelowe. No oczywiście też o tych myślimy, którzy po prostu planują karierę akademicką, się po prostu interesują tymi sprawami, chociaż oczywiście to jest grupa
Jest to trochę związane z następnym pytaniem, które chciałbym zadać, ale z tego, co widzę, to słuchacze bardziej chcą panom pytania zadawać niż ja.
zdecydowanie mniejsza.
Witam serdecznie. Dobry wieczór.
Witam serdecznie, dobry wieczór, Piotr po tej stronie.
Witamy pana Piotra.
Jeżeli chodzi o grupę docelową, to na pewno, tak, ja się również do tej grupy bym zaliczał, będą to biegli sądowi.
Mhm.
Nie rzeczoznawcy, bo rzeczoznawca jest osobą z odpowiednim wykształceniem, aczkolwiek biegły sądowy powoływany na podstawie tego, jakie umiejętności posiada przez sąd do każdej osobnej sprawy, nie musi mieć wykształcenia celowego jako rzeczoznawca, może być biegłym powołanym jedynie dlatego, że posiada wiedzę.
Dokładnie, dokładnie.
I to byłyby idealne studia właśnie dla takiej grupy.
No, pewnie.
Jestem nieraz powoływany jako biegły sądowy, ale w tym momencie należałoby również zmienić, uważam, sposób myślenia policjantów, którzy niestety jeszcze tkwią, nie chcę powiedzieć w poprzedniej epoce, ale bardzo często wykształcenie zdolności rozwiązywania problemów policjantów nie nadążają za, akurat w moim przypadku ja jestem z działu nowych technologii, tak?
Świetne, dokładnie.
Mhm.
I to, co się mówi, to, co się nazywa syndromem CSI, tak? Przed chwilą było wyśmiewane otrzymywanie wyników DNA w ciągu 30 minut. Tak, ale jeżeli chodzi o nowe technologie, to rzecz taka jak namierzenie komórki, ewentualnie namierzenie IP, czy choćby tak prosta rzecz jak znalezienie, czy osoba z tym adresem e-mail jest aktywna na różnych innych forach, jest to proste. Wiadomo, że operatorzy telekomunikacyjni muszą gromadzić informacje. To wiadomo, że jeżeli biegły przychodzi, tak, z jakąś sprawą, to jestem w stanie krok po kroku powiedzieć w ewentualnym zawiadomieniu dla policji, co i jak mają zrobić. I wielokrotnie, gdy ktoś prosi mnie o pomoc, żebym pomógł napisać zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, pomagam to osobom znajomym. Wiem, że jestem w stanie to zrobić. W policji słyszą, proszę pana, to nie jest CSI.
<laughs> A jednak i tak.
I uważam, że właśnie biegli byliby doskonałą grupą docelową dla tych studiów.
Serdeczne dzięki za ten głos.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia, pozdrawiam.
Zapraszamy na studia.
<laughs> No myślę, że akurat jeżeli pan Piotr jest biegłym sądowym, to pewnie jakieś wykształcenie w tym kierunku ma, a przynajmniej dużą wiedzę. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
To prawda, ale suma wiedzy jest tak ogromna, że nigdy nie wiemy wszystkiego do samego końca.
No i właśnie, tutaj chciałbym teraz, może ja jeszcze jedno pytanie zadać. Co można robić po tym kierunku, czyli gdzie pracować? Bo tu troszeczkę już usłyszeliśmy. Kto, już było pytanie od słuchacza, kto do was mógłby chcieć przyjść, a ja chciałbym zapytać, co mogą robić ludzie, którzy skończą ten kierunek?
Pracować w policji, pracować w Straży Miejskiej, pracować w Straży Granicznej, pracować w innych służbach, które zajmują się pilnowaniem porządku publicznego. No jak mówię, generalnie myślimy też o...
Czyli te wszystkie firmy z trzema literkami, tak?
<laughs> Tak można powiedzieć. Ale w to wchodzi też chyba IDT, tak? ITD, przepraszam.
Tak.
Inspekcja Transportu Drogowego.
Kto wie, czy nie. Kto wie, czy nie, tam też jest przestępczość i tam może by się też ktoś przydał. Ja bym się z tego bardzo nie śmiał.
Pilnowanie porządku publicznego.
Dlatego, że samochód jest tak jak każde inne narzędzie, może być narzędziem zbrodni.
Łatne.
Wręcz, nie mówiąc o przestępstwach takich jak przemyt, jak no właśnie jakieś tam błędy techniczne, ale to jest osobna sprawa na osobne spotkanie nasze. Pan doktor jeszcze chciał tutaj
Chciałem jeszcze powiedzieć, nie pomijajmy też tych, którzy nie tylko zajmują się pilnowaniem porządku publicznego, albo w ogóle tego wręcz nie robią, ale zajmują się przede wszystkim dbaniem o to, żeby przestępstw było jak najmniej, prawda? Czyli tych, którzy zajmują się choćby grupami defaworyzowanymi, wykluczonymi, prawda?
Tak.
Wiele przedmiotów poświęcamy i będziemy poświęcać temu, jak dochodzi do wykluczenia społecznego. Jak to się dzieje, prawda, że człowiek znajduje się na marginesie społeczeństwa, że jest wyrzucany poza kulturę, prawda? I kultura nie chce go z powrotem. Jak to się dzieje, prawda, że kiełkuje mu w głowie pomysł no, poszukania sobie alternatywnych grup uczestnictwa w kulturze, czyli no, wejścia na drogę przestępczą, jak to mówimy popularnie.
Innymi słowy, subkultura to jest takie słowo i właśnie do tych grup subkulturowych się gdzieś tam młody człowiek może uciec.
Tak. Skąd się biorą subkultury? Tylko pamiętajmy, nie traktujmy subkultury wąsko. Socjologia traktuje subkulturę dosyć szeroko, jako taki no, popularny system podkulturowy. Możemy mówić o subkulturze prawników, prawda? Tak samo jak mówimy sobie, czy wykładowców akademickich, czy radiowców, tak samo jak mówimy o subkulturze, jak subkulturze, nie wiem, kiboli.
Ale to właśnie tutaj chciałem tego przykładu użyć, że co innego kibol, co innego kibic, tak?
Tylko pamiętajmy, nie wszystkie subkultury zagrażają bezpieczeństwu, prawda? No, będziemy się zajmować oczywiście głównie tymi i zajmujemy się tymi, które temu bezpieczeństwu zagrażają. Staramy się przede wszystkim oczywiście rozumieć, w jaki sposób zjawiska grupowe i wpływ grupy zasysa jakby ludzi do subkultury, ale no, część miejsca poświęcamy również w naszym programie kształcenia aspektom psychologicznym, a więc już indywidualnym procesom, które zachodzą w naszym mózgu. Mamy specjalistów, psychologów, którzy opowiadają też, co się dzieje w głowie, w jaki sposób behawioralnie człowiek się zmienia pod wpływem pewnych społecznych sytuacji, czyli o tym też będziemy mówić i mówimy.
Tu jeszcze warto dodać, ponieważ między innymi nasz słuchacz, pan Piotr, o tym wspominał. Będziemy mówili też o przestępstwach związanych z nowymi technologiami. Bo przecież w tej chwili musimy mówić o przemocy, czy mówimy o przemocy już nie tylko ekonomicznej, bo taką rozgraniczaliśmy, nie tylko psychologicznej, Nie tylko fizycznej, ale na przykład przemocy w internecie. To jest zjawisko, które jest, że tak powiem, znakiem naszych czasów.
I o tym pewnie będziemy rozmawiali jeszcze. Mam nadzieję, że w tym samym składzie za jakiś czas się spotkamy i porozmawiamy, bo niestety 20:28 zbliża się wielkimi krokami.
Proszę bardzo.
Doktor Michał Skorzycki, prodziekan do spraw nauki z Katedry Socjologii Stosowanej, tak to powiedzmy, Społeczna Akademia Nauk, Igor Mertyn, ta sama szkoła.
Dziękuję bardzo.
Radek Wilczek, dobrej nocy.
Dziękuję bardzo.